W dupie to mam dzisiaj, <laughs> będę na różowo. Co zrobić, gdy klienci cię ignorują? Masz dosyć bycia niewidocznym dla klientów? Zastosuj te rozwiązania. Zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy są jak magnes dla klientów, a niektórzy w ogóle dla nich nie istnieją? Na końcu mogę Ci podać jedną technikę, którą możesz wykorzystać. Żeby Twoi klienci zaczęli Cię zauważać jako osobę, zacznij korzystać z elementów psychologii sprzedaży. Te techniki korzystają bardzo często z podświadomego sposobu dotarcia do klienta. Na przykład wykorzystaj budowanie anegdot, czyli taki storytelling, żeby uzyskać uwagę na dłuższy czas danego klienta. Historie zawsze wciągają. Za każdym razem, kiedy korzystasz z tych technik, musisz przekazywać wartość. Wartość, jaką przedstawiasz swojemu klientowi. A niech się przyzwyczaja. A teraz bonus ode mnie. Jest to zasada współtworzenia. Namów klienta, żeby ci pomógł zbudować rozwiązanie dla niego. Niech on bierze w tym udział, a ty mu tylko potakuj. Potakuj, mów, dobrze, dobry pomysł, dobry pomysł, ja to przygotuję. I zobaczysz wtedy, jak to działa. Klient będzie odbierał od ciebie telefon, będzie się z tobą kontaktował, bo to jest jego projekt. Tak mu to sprzedałeś albo sprzedałaś. Trzymajcie się, na razie. Dupie to mam dzisiaj, <laughs> będę na różowo. Kawy, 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 ja też chcę kawę. Dawajcie, dawajcie.